Wujek był, tak jak mówię, szalenie prosty i bezpośredni, ale też nie uchylał się od niczego, co na wycieczce należy do uczestników. Nosił ciężki plecak, mył naczynia, zgodnie z zasadą, że jedni gotują, drudzy myją. I przenosił kajaki, jak były tak zwane przenoski. Graliśmy w piłkę.
Myśmy mówili do niego wujku, on nam mówił po imieniu i nie było to... Znaczy najpierw mówił przez pan chyba, a potem mówił po imieniu i jakoś to nie... Ale po imieniu z nikim z nas nie był. Więc to taki był dystans, który nam nie przeszkadzał.
Prostował nasze narzeczeńskie drogi i potem zresztą i małżeńskie nieraz, przypuszczam też, ale z każdego małżeństwa bardzo był rad. Z wielką radością błogosławił naszym małżeństwom.
Pragnąłbym zbliżyć się do każdego z was, każdego z was przygarnąć, z każdym z was zamienić chociaż jedno ojczyste słowo. Darujcie, że jest to niemożliwe.
Były procesje na Jasnej Górze i obaj już jako kardynałowie, jeden koło drugiego, kardynał Prymas i kardynał Wojtyła, szli razem, koło siebie, w tych długich, wspaniałych, purpurowych płaszczach. I wtedy zauważyłam, że Karol Wojtyła troszeczkę zawsze, no tak mniej więcej z metr półtora, szedł za ojcem. Nie szedł równo z ojcem, a właściwie no tak wydawało się, że powinni w jednym szeregu iść. I zapytałam, dlaczego? No bo to jest prymas. Rzeczywiście było to na każdym kroku widać. Szacunek ogromny, taki pokorny stosunek najpierw arcybiskupa, potem kardynała Wojtyły do naszego ojca. A nasz ojciec prymas to go po prostu kochał.
I to od pierwszej chwili, kiedy go zobaczyłem w seminarium, kiedy przychodził do nas, do kleryków, kiedy przemawiał do nas, przy całej świadomości jednocześnie tego, kim on był dla kraju, no to rzeczywiście on jak gdyby wymuszał ten szacunek dla siebie i w życiu moim właściwie jako chyba jedyny w historii mego życia, no poza oczywiście później papieżem, ale życia tego młodego człowieka czy też kleryka, to rzeczywiście on stał się jakimś takim wzorcem dla mnie bardzo wyraźnym. Pamiętam, kiedyś byliśmy z wizytą u niego w domu arcybiskupim, tak staliśmy tacy no, trochę przybici wydarzeniami, bardzo kłopotliwymi wydarzeniami, które wtedy się działy w Polsce, bo zawsze ten Kościół był tutaj no, prześladowany i coraz to jakiś nowy cios był wymyślany w kierunku Kościoła. No i tak stoimy, czekamy, co na to kardynał Wyszyński. A on wszedł, tak spojrzał na nas, uśmiechnął się, mówi, och, mówi, jaki młody las tutaj przyszedł. Pełen taki nadziei, otuchy i ben zaczął przemawiać, a z nas tak jak gdyby ktoś te plecaki zdejmował. Cały lęk, troska, obawa o Kościół gdzieś ginęła. On nas napawał tym ogromnym optymizmem.
Ty jesteś, droga młodzieży, tym pokoleniem, które idzie w przyszłość. Obyś ty Polsce przyniosła lepszy styl życiowy. Obyś ty nie naśladowała w sposób maniacki tych wzorów, które ci są narzucane. Byś zachowała właściwy młodzieży polskiej styl życia, postępowania, odnoszenia się do siebie, szacunku wzajemnego, poczuciu skromności i estetyki i czystości.
On był prawdziwy. Pamiętam, jak w Kanadzie podstawili mu taką windę, żeby z samolotu nie schodził po schodkach, tylko zjechał. A on zaczął schodzić po schodkach. I teraz naprawdę ten milion młodzieży, sprawnej, przecież prężnej, prawda, fizycznie, patrzy na tego staruszka, dla którego liczy się każde stąpnięcie, jedno, drugie, a oni wszyscy po każdym stąpnięciu brawo.
Jest autorytetem dla ludzi nie z powodu tego, że ma prawda, sukces taki zewnętrzny, że mu się ręka nie trzęsie. Nie, nie z tego powodu. Z tego powodu, że jest prawdziwy do dna i kochający do dna.
Pożegnanie Jana Pawła to był zjazd młodzieży w Rzymie. Ten 2005 rok, jego odejście. I Te wcześniejsze takie dni, kiedy staliśmy na placu Świętego Piotra i potem, kiedy ta niesamowicie długa kolejka stała do bazyliki, żeby go pożegnać. To wtedy widziało się tłumy młodych w Rzymie. To był kolejny zjazd młodzieży w Rzymie.
Kiedyś w rozmowie z Janem Pawłem II Messori powiada: Ojcze Święty, młodzież Ciebie szuka. Natychmiast odpowiedział: oni nie mnie szukają, oni szukają Chrystusa. Dodaje od siebie, że mieli szczęście w Janie Pawle II widzieć Chrystusa.